Dzisiaj mieliśmy sesję zdjęciową do letniego wydania magazynu Moda i Styl w przepięknych ogrodach Pałacu Alexandrinum. Razem ze mną w roli modela był Jaguar F-Type. Kreacje, które mam na sobie, są marki Lou, no i oczywiście kolczyki by Dziubeka. Zapraszam Was do obejrzenia wideo relacji z sesji. A ja nazywam się Agnieszka Mrozińska. A tak serio, Agnieszka Mrozińska. Buziaki.